Drodzy widzowie, w tym filmiku pokażę wam, co wymyśliłem. Wymyśliłem oto moją wymyśloną grę Wyspa. Wyspa to gra, w której chodzi o to, aby zbierać postacie w skrzynkach za wężyki, które dostaje się za przejście jednej planszy. O, na przykład w wężykach mamy różne skrzynki. Już wam pokazuję. O takie. Zaczynamy tak, tak, tak. Tu są prezenty na koniec karnetu. A wężyki dostaje się, tak jak już mówiłem, za różne mapy. A więc teraz pokazujemy nasze mapy. Solo. W- walka w pojedynkę. Duo. Walka w parze. Trio. Walka w trzy osoby. Sylwester. Z nieba, spada, z nieba spadają fajerwerki. To jest eventowe. I trzeba ich unikać. Jeżeli wszyscy gracze zginą, koniec rundy, przegrywacie. Roboty. Wszędzie są roboty i nadchodzi duży robot. Trzeba go pokonać. Jeżeli wszyscy gracze zginą, koniec. Diamenty. Trzeba zbierać diamenty. Tak ta drużyna, która pierwsza uzbiera wszystkie diamenty, wygrywa. Walka do końca. Trzeba zostać niezauważonym i atakować. Impreza. Różne challenge. Noc. Trzeba w, w nocy atakować solo. Sala zabaw. Można w nią grać tylko jak w sali zabaw. Może to być albo solo, albo duo, albo trio. Samo, samoloty. Wraz z innymi graczami lat, latacie po, pla, po planszy i się atakujecie. Łódki. Trzeba strzelać do celu. Pod, pod ziemią. Korytarze za wami się zawalają, więc macie labirynt i musicie go przejść. Takie tu mamy ma mapy. Niedługo wyjdzie mapa tajemnica. Na, na niej będziecie niewidoczni. Można mieć również znajomych, z którymi można grać. Przy odpowiedniej ilości wężyków dostaje się kluby. Można w nim zrobić bitwę klubową. Można w nim również pisać. A ta bitwa klubowa, jak już mówiłem, to, że z klubu osoby walczą na jakimś trybie, który szef wyznacza. Edytor map. Ja sobie obecnie jeszcze żadnych map nie zrobiłem, więc tu jest pusto. Ale niedługo sobie zrobię za kilka odcinków, wam pokażę, jak robię.
Mamy również postacie. Pierwszą jest oczywiście Krzychu, którego to tu widzicie. Oto on. Tu mają życie szybko. Życie, szybko. Życie, atak, moc, szybkość. Mam obecnie tyle postaci. Są też różne przebrania, są też również przebrania. O takie. Są też tu gadżety i mega moce. Czekajcie, muszę to złożyć, bo to zrobiłem. O. A jeżeli już wszystko mamy, to przechodzimy do leveli. Level. Za nie zdobywa się nowe rzeczy, nowe postacie, nowe poziomy i nowe karnety. Monetki. Za nie się kupuje w shopie, tak samo jak za kryształy. Oto nasz shop na dzisiaj. Plus tysiąc punktów, siedemdziesiąt kryształów. sto kryształów, przebranie komboje do robocika. dwieście dziesięć kryształów, nowa postać, kaktusowy piesek. pięćset monetek, pu, dwa, pu, punkt, sto punktów. Jak widzicie, to fajna gra. Jeżeli macie jakieś pomysły, napiszcie w komentarzach.